Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Kalus i w imieniu Stowarzyszenia Tłumaczy Literatury Oddziału Zachodniego mam ogromny zaszczyt oraz wielką przyjemność zaprosić uczniów szkół ponadpodstawowych z Poznania do udziału w warsztatach tłumaczeniowych. Wraz z koleżankami tłumaczkami przygotowałyśmy 3 sesje takich warsztatów. Ja osobiście poprowadzę warsztaty związane z pułapkami oraz niespodziankami, które czają się podczas tłumaczenia literatury dla młodzieży. Jestem tłumaczką kilku serii poczytnych książek dla młodzieży, między innymi Gołębia i Węża, czy Buntowniczki z pustyni, Te wiedźmy nie płoną. Opierając się na tych książkach, przygotowałam dla Was warsztaty, w których będziecie rozplątywać trudne zagadnienia oraz omijać podstępne pułapki. Zapraszam Was bardzo serdecznie i wysłuchajcie, co do powiedzenia mają o swoich warsztatach moje koleżanki.
Nazywam się Joanna Krystyna Radosz, jestem tłumaczką, pisarką, ale też literaturoznawczynią. Najbardziej jednak lubię odkrywać nowe kultury, poznawać ludzi i rozumieć, dlaczego jesteśmy tak różni. W związku z tym na moich warsztatach zajmiemy się właśnie kulturowym aspektem tłumaczenia. Dowiecie się, dlaczego w oryginale Harry'ego Pottera nie było słowniczka, a w polskim przekładzie ten słowniczek jak najbardziej jest. Porozmawiamy o hierarchii uczniów w amerykańskich liceach czy wszechobecnym kulcie drużyn futbolowych, czyli o tym, co dla młodych Amerykanów oczywiste, a dla Polaków tak niekoniecznie. Wreszcie wspólnie zastanowimy się nad tym, jak przetłumaczyć tekst naszpikowany realiami kulturowymi w taki sposób, żeby nie brzmiał jak encyklopedia, ale jednocześnie pokazywał czytelnikowi coś nowego, dawał mu nową wiedzę o świecie. Nie zapomnijcie zabrać swoich ulubionych słów istniejących tylko w jednym języku. Widzimy się 23 listopada na moich warsztatach. Zapraszam.
Gdy czytamy traktat 11, który obejmuje dolinę rzeki Mackenzie, trudno pozbyć się wrażenia, że Indianie oddali ziemię, na której mieszkali, w zamian za rentę w wysokości kilku dolarów i trochę narzędzi. To fragment komiksowego reportażu autorstwa Joe'ego Sacco, który miałam okazję przetłumaczyć. Nazywam się Agnieszka Matkowska i chciałabym zaprosić Was na warsztaty z tłumaczenia tego komiksu.
Wraz z autorem poznamy kilkaset lat historii terytoriów północno-zachodnich Kanady. Historię postkolonialną i kolonialną Kanady. Na warsztatach zastanowimy się, jak to przetłumaczyć na język polski. Serdecznie zapraszam, do zobaczenia.